Niektórzy z was być może już słyszeli, bo dzielę się często tym świadectwem mojego kolegi, który studiował ze mną na doktoracie misjologię i po doktoracie postanowił nie pracować na uniwersytecie, chociaż mu tam proponowali, bo był światłym, przyszłym naukowcem. Rzucił to wszystko i pojechał do Peru, aby tam w praktyce pomagać ewangelizować Indian. Nauczył się języka dosyć szybko i z taką pełną pasją pojechał do tego Peru i opowiadał mi o pierwszej mszy świętej, którą odprawiał wśród Indian. Przygotowywał się kilka tygodni, zanim te wszystkie plemiona tam się zeszły na tą Eucharystię, to minęło długo, długo czasu, on sobie zrobił piękny ołtarz, prezbiterium. I kiedy już wszystkie plemiona były zgrupowane, zeszły się na Eucharystię, on już gotowy, ma wyjść, rozpocząć mszę świętą i patrzy, że kobiety indiańskie ze swoimi dziećmi chorymi, on mówi, niektóre były w stanie agonalnym, podeszły do ołtarza i położyły dzieci pod ołtarzem. Mówi, nie wiedział, co to jest za zwyczaj, ale okej, pierwsza moja msza święta wśród Indian, nie chcę popełnić faux pas. Rozpoczął Eucharystię i po zakończeniu patrzy, że te kobiety wychodzą i znowu podchodzą pod te dzieci. Biorą je na ręce i on tak patrzy, a te dzieci wszystkie są zdrowe. I z takim niedowierzaniem podchodzi bliżej i mówi, te dzieci są zdrowe. A te Indianki na niego. I on, tak ojcze, przecież Jezus przyszedł. On mówi, ja, ja, ja wiem, ja wiem, że Jezus przyszedł, ale one są zdrowe. A te Indianki mówią, no tak, przecież była msza. O, ja wiem, ja wiem, że była msza. Ale jak to się stało, że one są zdrowe? I wtedy te Indianki zrobiły takie oczy jak pięć polskich złotych. I mówią, ojcze, to ty nie wierzysz, że Jezus przyszedł i uzdrowił? I on mówi, Dominik, dwadzieścia lat jestem księdzem. Mam doktorat z teologii. Codziennie odprawiam Eucharystię, często kilka razy dziennie. Ale moja wiara w porównaniu z wiarą tych Indianek zerowa. Zerowa. Rozumiecie? Straciliśmy wiarę w Boga. Dlatego wierzymy bardziej człowiekowi niż Bogu. I tak jak ta kobieta, będziemy szukali pomocy u innych, a ten, który ma moc, będzie zostawiony sam.